Każda epoka ma swój wzorzec superbohatera. Dla średniowiecza punktem odniesienia była postać wojownika, rycerza. Rycerskie życie toczyło się pomiędzy bitwą, turniejem i polowaniem. Dodatkowo domagało się uwielbienia ze strony pięknych dam. Migawki z tego życia zostały utrwalone na kaflach piecowych znajdujących się w zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Kafle powstały na początku drugiej połowy XV wieku. Na pierwszym z nich widzimy postać świętego Jerzego, najważniejszego ze świętych patronów stanu rycerskiego. Z wysokości swojego rumaka silnym i zdecydowanym pchnięciem przebija paszczę smoka. W taki oto sposób miał on ocalić przed kłami potwora pewną wschodnią księżniczkę. Na kolejnym kaflu przedstawiono scenę turniejową. Sportowa rywalizacja to ważny składnik rycerskiego życia. Nasz bohater rozpędza swojego rumaka i powoli opuszcza kopie, mierząc w przeciwnika. Na głowie nosi specjalny hełm, zwany żabim pyskiem. Dramatyczne sceny z pojedynków przedstawia choćby XIV-wieczny kodeks Manes. Na jednej z zamieszczonych tam ilustracji widzimy postać księcia Henryka Probusa z dynastii Piastów. Jako zwycięzca turnieju odbiera laur z rąk najpiękniejszej z dam. Scena trzecia odnosi się do ważnej rycerskiej aktywności polowania. Widzimy, jak jeden z giermków, czyli kandydatów na rycerza, dmie w róg. Trzyma na długiej smyczy myśliwskiego psa. Być może uczestnicy polowania zasadzają się właśnie na grubego zwierza. Prezentowane kafle pokazują, że tematyka rycerska była atrakcyjnym motywem dekoracyjnym, przynoszącym niezwykle bogaty świat opowieści, świat pełen przygód oraz wyrazistych postaw i wartości.